W tych momentach warto odmawiać koronkę do Miłosierdzia Bożego. Pan Jezus obiecał wszystkim odmawiającym koronkę do Miłosierdzia Bożego uproszenie wszelkich łask. W swoim dzienniczku święta siostra Faustyna opisywała wiele sytuacji, w których modliła się koronką. Opisywała także skutki tej modlitwy. W swym dzienniczku siostra Faustyna opisuje takie sytuacje, gdy jej prośba została spełniona po jednorazowym odmówieniu koronki, na przykład uciszenie burzy, i takie, gdy tę modlitwę odmawiała ustawicznie przez wiele godzin, na przykład aby uprosić deszcz. Pan Jezus wielokrotnie mówił do siostry Faustyny, że przez modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia można wyprosić wszystko. Jednak nie natychmiast i po jednorazowym jej odmówieniu. Z wyjątkiem jednej łaski, dobrej śmierci. Jezus skierował szczegółowe obietnice dotyczące łaski szczęśliwej i spokojnej śmierci, czyli w stanie łaski oraz bez lęku i przerażenia. Godzina miłosierdzia, czyli godzina śmierci Pana Jezusa, trzecia po południu, jest czasem uprzywilejowanym w nabożeństwie do miłosierdzia Bożego. Modlitwa w godzinie miłosierdzia jest osobną formą kultu miłosierdzia Bożego, z którą Jezus związał określoną obietnicę i sposoby jej praktykowania. Pan Jezus nie podał gotowej formuły modlitwy o godzinie 15, ale powiedział, że można odprawiać drogę krzyżową, nawiedzić Najświętszy Sakrament, a jeśli na to czas nie pozwala, to w tym miejscu, gdzie nas zastaje trzecia godzina, choć przez krótki moment połączyć się z Nim, konającym na krzyżu.